Witam wszystkich ponownie na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj zajmiemy się tematem odblokowania bootloadera HTC One. Pierwsze, co musimy zrobić, no to potrzebny nam jest na pewno telefon HTC. Miejmy pewność, że telefon ma baterię więcej niż połowę. Naładujmy go przed tą czynnością. Tak samo miejmy pewność, że mamy skopiowane z telefonu wszystkie dane, wszystkie nasze maile, wiadomości, fotografie, wszystko, co mieliśmy w telefonie, bo po tej czynności na samym końcu telefon będzie wymazany kompletnie i przywrócony do ustawień fabrycznych. Następna rzecz, którą jest nam potrzebna oprócz telefonu, jest utworzenie folderu, jak widzicie na pulpicie najlepiej, bo będzie najlepiej do niego najlepszy dostęp, folderu o nazwie Android albo jakiejś innej nazwie, którą chcecie, ale no najlepiej Android. W dalszej części będzie potrzebne wejście na stronę www.htcdev.com, zarejestrowanie swojego konta. Najlepiej, aby w te konto zawierało prawdziwy adres e-mail, ten, który używacie, bo w późniejszym czasie na ten adres będzie do Was wysłany kod odblokowujący Wasz bootloader. Także ja już jestem zarejestrowany na tej stronie. Przejdźmy dalej do czynności, które doprowadzą nas do odblokowania bootloadera, a w późniejszym czasie po odblokowaniu bootloadera będzie można zrootować swój telefon, czyli zainstalować Super User aplikację i instalowanie custom ROMów. Także przejdźmy do odblokowania. Klikamy na Unlock Bootloader, ikonkę środkową, przechodzimy Start, Get Started klikamy. Później z rozwijanej listy po prawej stronie szukamy HTC One, ale jej tam nie ma. Czyli przechodzimy na sam dół i wybieramy All Other Support Models. Klikamy na to i klikamy na zielone Begin Unlock Bootloader. Teraz czytamy całe postanowienia, czy jesteśmy pewni, że chcemy. Klikamy tak. Teraz musimy zatwierdzić ptaszkami, że zapoznaliśmy się ze wszystkim, że wiemy, że stracimy gwarancję i takie inne rzeczy. Klikamy dalej. I teraz mamy instrukcję krok po kroku, co powinniśmy zrobić. Pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, uruchomić telefon w trybie fastboot, czyli najlepiej to jest zrestartować telefon. I kiedy telefon się nam wyłączy ekran, naciskamy volume down i trzymamy do pokazania się fastboot.
Telefon teraz jest w trybie fastboot. Podświetlono mamy ikonkę, napis fastboot. Zatwierdzamy to power button. W ten oto sposób telefon mamy już w bootloader mode i zostawiamy go, podłączamy go do komputera. Po podłączeniu telefonu przechodzimy dalej, mijamy wszystkie kroki, które są na ekranie i przechodzimy do kroku numer 5. W kroku numer 5 mamy pokazane, jakie pliki nam są potrzebne jeszcze na komputerze, aby telefon został dobrze odczytany. Potrzebny nam jest plik ADBX, ADB WinAPI DLL i FastbootX. Aby te pliki uzyskać, klikamy na link, który jest po prawej stronie. Zrobię może zoom na ten link, po czym otworzy się nam następna strona i z tej strony w tym klikamy na Download the SDK. Po ściągnięciu tego SDK najlepiej wrzućmy to tak samo do folderu Android. Pokażę Wam mój folder Android. To jest to, które mam ściągnięte teraz. Potem idziemy dalej, wracamy do instrukcji odblokowania bootloadera i w instrukcji jest napisane dalej, że niektóre wersje SDK, te nowsze, mogą już nie zawierać ostatniego pliku, który jest nam potrzebny, czyli pliku fastboot.exe. Aby ten plik uzyskać, trzeba ściągnąć starszą wersję SDK Androida, Android SDK, do której link jest właśnie zamieszczony poniżej. Klikamy w ten, ściągamy w ten link, ściągamy ten starszy plik. Teraz przejdźmy do mojego foldera. To jest właśnie ten folder starszy, ze starszym Android SDK. Teraz, jeżeli to już mamy ściągnięte, wchodzimy w nowszą wersję Android SDK, czyli tą pierwszą, którą ściągnęliśmy. Otwieramy folder i widzimy SDK Manager. Klikamy na niego dwa razy. W tym momencie właśnie otwiera się nam okno z aktualizacją i musimy mieć pewność, że mamy zainstalowane Android SDK Tools, Android SDK Platform Tools. Mam to zainstalowane. Jeżeli Wy tego macie napis tutaj No Installed, musimy to odfistaszkować i dajemy na dole Install, instalujemy. Po tym procesie, kiedy to mamy zainstalowane, zamykamy okno i przechodzimy, jak widzicie, do folderu głównego, czyli do tego pierwszego, który ściągnęliśmy SDK Android najnowszego. Jeszcze raz, wchodzimy w folder SDK, wchodzimy we folder Platform Tools i mamy tutaj pierwsze dwa pliki, które są nam potrzebne, czyli ADB i mamy ADB Win API DLL. Te dwa pliki zaznaczamy i kopiujemy. Po skopiowaniu tych plików wklejamy je do głównej lokalizacji folderu Android, czyli jak widzicie są tutaj skopiowane. Teraz przejdźmy dalej do instrukcji, która mówi nam, gdzie znajdziemy plik fastboot.exe. Fastboot.exe plik znajdziemy w Android SDK Windows folder i potem w folderze Tools. Czyli wchodzimy w Android SDK, SDK, Tools. To jest ten najnowszy program SDK, który ściągnęliśmy. I szukamy tutaj. Jeżeli nie ma w tym momencie Fastboot Exe, cofamy się do tyłu, do drugiej starszej wersji SDK Android, Tools i szukamy tutaj. Znajdujemy Fastboot, klikamy na kopiuj i wklejamy to do głównej lokalizacji folderu Android. Czyli jak widzicie, są trzy pliki, które nas interesują. Widać je tu. Przepraszam bardzo. Są te trzy pliki, które nas interesują. Widać je tutaj. ADB, ADB Win, API DLL, Fastboot. Plik unlock code bin zignorujcie na razie. Nie jest Wam potrzebny. Teraz, jeżeli to wszystko macie zainstalowane właśnie, przechodzimy do okna Command, czyli w pasku A, może pomniejsze. Otwieramy Start. Na pasku wyszukiwania piszemy CMD. Otwieramy okno Command. Teraz musimy przejść, otworzyć to okno oczywiście w katalogu Android. CD users McPikul. Oczywiście tutaj będzie nazwa waszego komputera w tym momencie. D top Android. Android. Czyli w tym momencie wchodzicie w katalog, który jest utworzony na pulpicie. Wpisujecie jego dane, gdzie on się znajduje. Klikamy Enter. Jak widzicie, jesteśmy teraz w tym katalogu. Przechodzimy do następnego kroku, do kroku 8. I teraz musimy wpisać komendę fastboot fastboot om get Get identifier token. Klikamy Enter. I teraz mamy już z telefonu ściągnięty cały token i ten token musimy skopiować go, czyli dajemy prawoklik, zaznacz, zaznaczamy od tych strzałek, przepraszam źle, od tej strzałki zaznaczamy do końca dołu do tej strzałki. Czyli robimy jeszcze raz, zaznacz, to zaznaczamy i klikamy Enter. Teraz mamy to skopiowane. Przechodzimy dalej według instrukcji do następnego kroku 10, gdzie tu wklejamy pod spodem token, który skopiowaliśmy przed chwilą. Oczywiście prawoklik, wklej. Wklejamy nasz token i zatwierdzamy submit. W późniejszym terminie, gdy zatwierdzimy submit, dostaniemy na e-mail z podziękowaniem i z plikiem unlock token bin, który musimy zapisać właśnie do tak samo folderu Android, do głównej lokalizacji, tam gdzie były tamte poprzednie trzy pliki. W późniejszym czasie, kiedy już skopiowaliśmy ten plik do folderu Android, klikamy w link w e-mailu, który przenosi nas do kroku numer 11. W kroku 11 jeszcze raz wejdźmy do pliku Android, do folderu Android. Jak widzicie, unlock bin, o którym wcześniej mówiłem, jest już tutaj skopiowany w moim folderze Android i pozostałe trzy pliki, o których mówiłem wcześniej, też są już tu skopiowane do głównej lokalizacji folderu Android. Teraz musimy z powrotem otworzyć okno Command, czyli CMD. Otwieramy okno. Znowu wchodzimy do katalogu Android, CD, Users, McPikul, Desktop, Android. Coś poknociłem, a już wiem co. CD, Users, McPikul, Jesteśmy teraz w folderze Android i teraz mamy następny kod, który musimy skopiować pod spodem z naszej instrukcji ze kroku 12. Zwróćcie uwagę, żeby nie było żadnych spacji podczas kopiowania i żadnych kropek na końcu, żeby skopiować sam tylko kod albo go przepisać ręcznie. Dajemy kopiuj, otwieramy okno, paste i klikamy Enter. Po tej czynności, jak widzicie, czynność wypadła pozytywnie. Na telefonie pojawi się nam oto coś takiego. W tym momencie jest to informacja, ostateczna informacja, że będziecie odblokować bootloader i w tym momencie możecie się wycofać z tego albo potwierdzić. Czyli potwierdzając musicie zaznaczyć, podświetlić yes, czyli volume up lub volume down. I w późniejszym czasie, jeżeli jesteście pewni, że chcecie odblokować swój bootloader, podświetlacie yes i zatwierdzacie power button. I po tym czynności wasz telefon będzie kompletnie wymazany, przywrócony do ustawień fabrycznych i to będzie już jeden krok mniej. Dzielił Was, przepraszam, od flashowania telefonu nowymi ROMami, jakimi chcecie tylko i zainstalowania Super User na Waszym telefonie, czyli kompletnego dostępu root do Waszego telefonu. Myślę, że to wideo Wam pomogło. Jeżeli tak, zatwierdźcie pod wideo, że Wam się podobało, paluszkiem w górę. Także zapraszam wszystkich do oglądania mojego kanału. Pozdrawiam.